Siemano, cześć, witajcie w kolejnym odcineczku z oceniania składów z FIFA Mobile. Coraz więcej mi tych składów wysyłacie i coraz ciężej mi się z tym odrobić, także przepraszam, jeżeli ktoś musi czekać naprawdę ten tydzień nawet, czasem na ocenę składu. Ja naprawdę staram się yy, filtrować to w taki sposób, żeby każdy z was był zadowolony, no ale nigdy się tak nie uda, zawsze mi się będziecie pytać, czy, czy już masz, o, czy już ocenisz, czy coś, oceń szybciej, czy coś. Ale uwierzcie mi, że to naprawdę <laughs> jest dosyć ciężkie, jak się w tych tonie komentarzy grzebie i szuka tych składów, których się nie oceniało. E, sprawdza się, czy są e, do wyszukania, czy trzeba się kontaktować inaczej z tym e, danym e, graczem, żeby po prostu ten składzik wysłać. Bo na przykład mam tutaj widza e, już od dosyć dawna, Real Madryt, który e, na przykład chciałbym ocenić jego skład, no ale nie mogę go znaleźć, ponieważ no, z pięćdziesięciu innych graczy ma dokładnie taki sam nick, podobny overall i y, takie samo logo, taki sam herb, y, więc no nie, nie jestem w stanie jakby tego składu ocenić, no bo no nie mam pojęcia, który to może być. Więc tu jest problem. Niektórych składów w ogóle też y, nie da się znaleźć ze względu na bardzo popularne y, nazwy. Y, na przykład jest tutaj y, przykład jednego z moich widzów, Fifi, który na przykład wysłał mi skład na Instagramie i muszę zdjęcie z Instagrama wziąć, ponieważ no nie mogę go znaleźć w grze, mm, tylko właśnie mam to zdjęcie z galerii, więc dlatego chcę, żebyście kontaktowali się ze mną przez Instagrama, ponieważ tam mogę, możecie mi wysłać skład, jeżeli trzeba. Yy, i mogę napisać na przykład jakieś informacje więcej i tak dalej. Więc dobra, nie przedłużając, przechodzimy już do odcinka, bo dzisiaj trochę składów do oceny jest. Zaczynamy sobie od Katars yy, Foundation, którego ostatnio szukaliśmy, ale przez mój błąd yy, w przepisywaniu yy, nie mogliśmy go znaleźć. Yy, teraz już sprawdziłem, wszystko jest, także wchodzimy sobie tutaj yy, w profil naszego tutaj widza. No i co on tutaj przygotował dla nas? O, na pierwszy rzut oka od razu widać tego Salaha, bardzo ładnego, o którym już się wypowiadałem, no karta darmowa, ale za to bardzo wybitna, bardzo fajna. Yy, więc naprawdę super. Eusebio również na napadzie robi świetną robotę. Almiron, ten, o którym już bardzo dużo powiedziałem. Yy, tutaj na, na lewym skrzydle akurat przeniesiony z prawego. Yy, w pomocy Bastian Schweinsteiger, Kaka, Lampard, trzy bardzo dobre ikony, naprawdę świetne karty. Bardzo tutaj szanuję za ten wybór. Ten Lampard jedynie mógłby tutaj podlec jakiejś małej wymianie, myślę, że tak na start. No bo ten Kaka i Schweinsteiger bardzo fajnie wyglądają.
Ale myślę, że ten Lampard, jakbyś miał coś zmieniać, to tego Lamparda w pierwszej kolejności. Na obronie Vertonghen z Bastonim, bardzo ładny środek obrony. A na bokach za to Robertson z Moliną. Robertson, y, fajna karta, myślę, y, do pogrania, tak samo Molina. Tutaj on był chyba do zdobycia gdzieś kiedyś. Ja, ja miałem tego Molinę, ja go trafiłem. Fajna karta była. Więc tutaj boki obrony na razie są spoko. Wiadomo, tutaj można cały skład porankapować na dwudziesty poziom. E, na bramce Armani, no Armaniego można pod overall zmienić w przyszłości, jak najbardziej. E, no i tutaj uważam, że naprawdę ten składzik takie mocne siedem na dziesięć można spokojnie przyznać. Myślę, że nawet siedem i pół na dziesięć. E, wiadomo, jest tu co ulepszać, ale ogólnie składzik się prezentuje bardzo fajnie. E, także przechodzimy sobie do kolejnego. Nie będę jakoś mega szczegółowo tutaj omawiał każdego składu, ponieważ o większości z tych zawodników, których tutaj widzę w tych składach, już y, dużo mówiłem. E, więc jeżeli chcecie sobie posłuchać opinii o zawodnikach, y, których już tutaj omawiałem, to przesłuchajcie sobie po prostu poprzednie materiały. E, omawiam więcej tylko wtedy, kiedy pojawiają się nowe karty. Na przykład tak jak w tym składzie, w którym jest naprawdę dużo kart, o których jeszcze nie mówiłem. E, a może nawet nie tyle dużo takich kart, o których nie mówiłem, a po prostu takich niecodziennych. Ponieważ na lewym skrzydle owszem mamy Rashforda, który jest wybitną kartą, i, ale trafia się dosyć często w składach widzów. Jest dosyć częsty i naprawdę to jest y, fenomenalna karta. Y, bardzo gratuluję, że udało Ci się właśnie tego zawodnika trafić, bo to jest świetny zawodnik. Na napadzie oczywiście Ronaldo Nazario, no to jest po prostu poezja. Ta karta jest wybitna i to jeszcze niewymienna, za sto dwadzieścia milionów warta. No cudownie, naprawdę chciałbym tym Nazario sobie też kiedyś zagrać. Mogłem go kupić ostatnio, ale w sumie zdecydowałem się na kogoś innego, ponieważ Nazario nie było na rynku. Na prawym skrzydle gra Tots Messi, naprawdę mój ukochany zawodnik, ja naprawdę Messiego uwielbiałem oglądać jeszcze za czasów Barcelony. Mam ogromny sentyment do tego zawodnika i jego karta tutaj w FIFA jest naprawdę też niesamowicie dobra, więc tutaj naprawdę mega fajnie, że go masz. Też widzę, że niewymienny. Środek pomocy, ta nowa ikona F N, Effenberga, mm, bardzo dobry zawodnik. Bardzo fajnie, że właśnie sobie nim tutaj grasz. Masz bardzo ładny ogólnie środek pomocy, bo tutaj trzy ikony właśnie Prime, e, razem z Gerrardem, o którym już wspominałem, oraz Rudem Gullitem, który jest no fenomenalny, <laughs> naprawdę to jest cudowna karta. No to naprawdę mega, mega ten skład wygląda.
Na lewej stronie Davis, o którym mówiłem, bardzo dobry toc. Cafu, no wybitna ikona na prawą obronę, no chyba jedna z najlepszych kart na prawą obronę dostępna jakkolwiek w grze, także mega tutaj już ten składzik wygląda. Środek obrony to bardzo popularny Bastoni, ale również wybitny po prostu ten zawodnik jest. No i Maldini, który dopełnia tutaj tą jedenastkę naprawdę bardzo solidnie, świetny obrońca. Na bramce bardzo wysoko oceniony Jan Oblak. W tej wersji taki record breaker, który z tych piłkarzy było dosyć mało, ale naprawdę mega, mega fajny zawodnik. No i naprawdę tutaj się należy ocenka już takie dziewięć i pół na dziesięć, bo dziesiąteczkę, w sumie jak dawałem Piotrkowi ocenę jedenaście na dziesięć, tutaj mogę spokojnie dać dziesięć na dziesięć. Także naprawdę mega fajny składzik, wiadomo, można jeszcze coś ulepszyć, na pewno Davisa można by było ulepszyć na jakąś lepszą kartę, jeszcze, wyżej ocenioną, ale tutaj naprawdę już to mega fajnie wygląda, także mm, no, coś pięknego. Idziemy sobie do kolejnego składziku. Kolejny skład to będzie Pablo F C. Mm, Trochę cię szukałem, trochę cię szukałem, ale znalazłem cię, no bo sami zobaczcie, ile jest w ogóle takich graczy jak Pablo F C. Ale znalazłem ciebie, tutaj masz logo Liverpoolu i to jesteś ty na pewno, bo sprawdzałem sobie właśnie ze screenem na Instagramie. No i omówmy sobie, co tutaj widzimy. Od razu się rzuca w oczy oczywiście ten Salah, który jest no, dosyć popularny, jak sami widzicie. No ale to jest taka dobra karta, że jej się naprawdę ze składu nie wyrzuca, więc mega super. E, Woler z Kwaraszkelią, e, czy Kwaraczkelią, no wymawiają to różnie, Gruzin, trudne nazwisko wiadomo. Karta mega fajna, naprawdę. Ale co do tego Wolera, szczerze mówiąc, co tego Wolera to bym zmienił jak najszybciej. Bo ta karta jest niby dobra. Ona ma niby dobre statystyki, ale na przykład mi się osobiście Wolerem grało bardzo źle. Nie wiem, nie lubiłem tego zawodnika w grze, e, więc proponowałbym, może tobie się gra nim całkiem dobrze, ale uwierz mi, że jak zmienisz napastnika, to naprawdę będzie ci się dużo lepiej grało. On tutaj troszeczkę ci zaniża ocenę ogólną, także zdecydowanie warto byłoby go zmienić na kogoś lepszego. E, tutaj Cesc Fabregas z Pedrim w środku pola. Bardzo fajnie wyglądający Cesc Fabregas, gdyby nie troszkę te sztuczki, słabsza noga, bo myślę, że do środka pola przydałoby się troszeczkę więcej umiejętności właśnie operowania drugą nogą i sztuczkami. Tutaj można by tą kartę było zastąpić kimś innym w przyszłości, choć overall wskazuje na to, że jest to fajna karta. Tak myślę, że po statystykach można by tu kogoś lepszego było wrzucić. Pedri, mega fajna karta, naprawdę bardzo lubię. Jeden z moich ulubionych obecnych zawodników. No, ciężko ukrywać, że jestem fanem Barcelony. Oczywiście do każdego klubu należy mieć szacunek, więc nie wyzywajmy się w komentarzach. No ale oczywiście tej Pedri mega fajna karta.
Bardzo dobrze to pasuje, skill boostami oczywiście też fajnie sobie dopasowałeś Keska do Pedriego. Gowu. Trzy gwiazdki słabszej nogi mnie by bolały osobiście, nie grałem tą kartą, ale bardzo nie lubię takich zawodników mocno ofensywnych, którzy mają słabą, yy, słabszą nogę, że tak powiem, bo w kluczowych sytuacjach często lubią zawieść, czy to w V S atakach, czy to nawet w head-to-headach, a nawet w manager mode. Ci zawodnicy często psują okazję, więc tutaj polecałbym Ci na S O, na S P O kupić kogoś trochę lepszego, może z lepszymi statystykami, mimo wszystko tej słabszej nogi. Na środku obrony Virgil van Dijk darmowy ostatnio dostany, ja też nim gram, jest mega dobry. Oraz Lucio, też fantastyczna karta, mega lubię. Yy, więc tutaj środek obrony jak na, jak na razie można spokojnie sobie zostawić i ulepszać tylko rank upy. Theo Hernandez na lewej obronie, bardzo dobry zawodnik, yy, w dobrej cenie chyba teraz, no czterdzieści dwa miliony, tak na takiego zawodnika to jest naprawdę bardzo dobrze. No i Trippier darmowy ostatnio, znaczy no ostatnio, no w Totsach do dostania, yy, fajna karta. Myślę, że Trippiera można z czasem zmienić, tak samo jak właśnie Keska i Wolera. Potem myślę, że może iść do wymiany Pedri i, znaczy nawet, yy, no Pedri i Gowu chciałem powiedzieć, ale Gowu może nawet wcześniej. Na bramce Ter Stegen, bardzo fajny bramkarz, tutaj nie ma co zmieniać. E, idziemy sobie dalej, do kolejnego składu będą to F C Ogóry. Mm, dokładnie, F C Ogóry. Czy my tutaj mamy F C Ogóry? F C Ogóry overall sto trzydzieści pięć, też widzicie, że dużo F C Ogórów jest. E, no i F C Ogórów nie mam tutaj. Możliwe, że był na Instagramie, także sprawdzę to i pojawi się pod koniec odcinka, jeżeli tak. Na pewno się pojawi pod koniec odcinka, jeżeli wysłał mi skład na Instagrama. E, dobra, idziemy sobie dalej. E, Wisełka. Mm, Wisełka. I to był skład sto trzydzieści sześć. Tutaj też wisełki dużo było. Ale jest tutaj skład sto trzydzieści sześć i to jest chyba ten skład. Yy, tak, to jest ten skład, który sprawdzałem dokładnie. Yy, tutaj od razu dużo toców Ultimate. Yy, tutaj chyba był troszeczkę wykorzystany ten glitch, yy, a może nie. Może nie, ale wydaje mi się, że chyba jednak tak, bo dużo masz niewymiennych kart. Ale no, Cruyff na napadzie, wybitny zawodnik, naprawdę świetna karta, cudowny. Yy, Rashford, również świetna karta, o której już mówiłem. Messi, no przed chwilą też o nim mówiłem, naprawdę. Tutaj napad jest bardzo dobry, można by było jedynie rank upa Messiego mu zrobić trochę. Yy, I na pewno będzie fajnie. Środek pomocy to jest w ogóle absolutny top, bo tu jest Pedri, sto dziewiętnaście overalla.
Świetna karta, naprawdę, tej pomocnik, no mega dobry, mega kompletny. Musiala, no jeden z najlepszych pomocników ofensywnych też w grze w tym momencie. Bardzo dobry zawodnik oraz Ruud Gullit, o którym też już mowa była, no perfekcja, perfekcja. W środku pola jest absolutnie master, master, top master. E, dobra, Bastoni na środku obrony, no bardzo popularna karta. Ja w sumie go nie mam, nie wiem dlaczego, ale no nie mam tego zawodnika. I nie wiem, skąd gracze mają tak bardzo często tego Bastoniego, bo ja w sumie chyba troszeczkę sobie odpuściłem w tym sezonie, znaczy w tym okresie, kiedy była Liga Mistrzów końcówka. Yy, więc nie wiem. Tutaj jeszcze Saliba z Totsów Ultimate. No zawodnik na obronie również całkowicie kompletny. Wzrost robi swoje. Power header oczywiście bardzo ważny u obrońcy. Theo Hernandez, yy, no świetny zawodnik, naprawdę też tutaj, no ja jestem wielkim fanem Theo w Fifie, więc mega fajnie. I jeszcze ma tą piękną koszulkę, ja swoją drogą będę zamawiał tą koszulkę, także wbijajcie na Instagrama, żeby tą koszulkę zobaczyć, jak przyjdzie. Yy, oczywiście link w opisie. Yy, no i Philipp Lahm, tutaj myślę, że to chyba najsłabsza karta w całym składzie. Tutaj mógłby iść na wymianę, myślę, że z takim składem to Philipa Lahma by trzeba było zmienić. Edersona myślę, że też można by było pod overall coś tam zmienić, aczkolwiek bardzo fajna karta i tak. Dostał dużego, dużego też boosta, bo on sto, ze sto trzynaście dostał na sto szesnaście, więc mega fajnie. I do tego jeszcze jest niewymienny, więc, więc warto sobie tego zawodnika trzymać, ale myślę, że jak mu zrobisz rank upa, to wystarczy na razie. Bardzo fajny skład, naprawdę takie no dziewięć i pół na dziesięć zdecydowanie. Nawet dziesięć bym powiedział. Dobra, teraz kolejny S D A J K. Albo na odwrót. Mm, dobra, S D A K J. Okej, bo prosiłem cię, żebyś mi podał dokładną nazwę, oczywiście, bo napisałeś mi dwie różne wersje i potem cię poprosiłem o konkretną wersję i ty mi napisałeś tą złą, <laughs> więc spoko, ale i tak cię znalazłem. Także, no i tutaj, o kurczę, solidny skład. Fajny, fajny, okej. Co my tutaj mamy? Vinicius Junior, którego, wow, no nie widziałem praktycznie u nikogo. Rzadko trafiana karta. Johan Cruyff, który przed chwilą był. Świetny. Myślę, że tej Viniciusa spokojnie możesz wrzucić na lewe skrzydło i tego Mane wywalić. Wywal tego Mane, kup prawego skrzydłowego porządnego za te pieniądze, które <laughs> ten Mane jest nic nie warty. Wrzuć Viniciusa na lewe skrzydło i kup prawego skrzydłowego porządnego jakiegoś. Najlepiej na przykład Garrincha albo Messiego.
Bo wtedy będzie ten składzik dużo lepiej wyglądał tak w napadzie. No ten Mane to taki trochę, no niby statystyki ma dobre, ale taki nie do końca. No ja bym go zmienił jak najszybciej. Yaya Toure z Fofaną w środku pola i Nkunku na S P O. No tutaj jest bardzo fajny środek pola. Ten Yaya Toure mm, sylwetką swoją też dużo robi. Wysoki zawodnik, mocny, silny. Bardzo fajna karta. Fofana też podobny profil zawodnika, co właśnie Yaya Toure. Również e, podobna narodowość, nawet ta sama narodowość, tak, ale trzeba było sprawdzić dla pewności, bo te flagi niektórych krajów są mega podobne. Ale tak, to jest Wybrzeże Kości Słoniowej, dwóch pomocników, bardzo podobnych w grze, więc mega fajnie. Christopher Nkunku, wybitny pomocnik ofensywny, pięć na pięć, świetnie sobie radzi. No i na lewej obronie Biraghi, ten nowy. Myślę, że Biragiego można byłoby akurat zmienić na... Wrzucić Theo Hernandeza na lewą obronę, a na prawą obronę też kupić jakiegoś fajnego zawodnika, myślę pokroju, no nie wiem, no Cafu może trochę za drogi, ale kogoś dobrego, jakiś Carlos Alberto albo ktoś by tutaj na prawą stronę mógł wlecieć. Z takim składem myślę, chłopie, że spokojnie możesz sobie tu poulepszać. No i Ederson oczywiście na brameczce. Bardzo fajny, bardzo fajny też bramkarz tego naszego poprzedniego kolegi. A na środku zapomniałem dodać Delikt, Delikt, przepraszam. Yy, bardzo rzadko w sumie trafiana, trafiana karta. Yy, no i Bastoni, bardzo <laughs> popularny zresztą, prawie w każdym polskim składzie. Yy, także dobra, yy, tutaj spokojnie składzik też takie dziewięć, no dziewięć na dziesięć dajmy, dziewięć na dziesięć. Yy, dobra, lecimy sobie dalej, już tak w miarę zmierzając ku końcowi. Yy, teraz Patryk, mm, X dwadzieścia dwa. Yy, chwila, coś źle wpisałem. Bo widziałem go wcześniej. Jest, dobra, coś musiałem chyba źle wpisywać. Dobra, mamy ten skład. Jeszcze zanim ocenię skład, to chciałbym się Was zapytać, yy, jeżeli w ogóle dotrwaliście do tego momentu, co uważacie o czymś takim, żeby troszeczkę tą serię przekształcić? Jeszcze zapytam w kolejnym odcinku, bo kolejny odcinek jeszcze myślę, że będzie normalnie. Przekształcić trochę to na taką formułę, że mm, będę oceniał jeden skład i wrzucał z tego shorta, czyli ten krótki film w pionie na YouTube'a. I I wtedy będziecie mogli jakby sobie szybciutko swój skład obejrzeć i będziecie oglądać też składy innych, bo to będą takie formaty minutowe. Napiszcie mi, co o tym sądzicie, czy wolicie w takiej tradycyjnej formie, że po prostu bierzemy te ile tam pięć dziesięć składów na odcinek, oceniamy. Czy może wolelibyście to w takiej formie shortsów, że jeden składzik na jeden taki filmik short i, i oceniamy sobie to w ten sposób i na przykład tych shortów tak y, pięć dziennie bym wrzucał. Y, to już zależy od Was, jak Wy uważacie. Y, no i, no i dobra, i lecimy sobie ze składem teraz. Y, tutaj co my tutaj mamy? Y, Haaland Tots, rzadko, rzadko spotykana też karta. Drogi zawodnik, ale też bardzo jakościowy. Fajna karta, chciałem go kupić, ale no drogi jest. Jest drogi. No ten zawodnik ma bardzo dużo przydatnych cech w napadzie właśnie. No bo to jest Erling Haaland, no wiadomo, to jest teraz obecnie najlepsza dziewiątka na świecie. Yy, Także no musiał też dostać bardzo fajnego totsa. Ten darmowy Donovan, to już się o nim wypowiadałem, że to jest spoko karta, bez szału, ale jest spoko. Rafael Leao tutaj darmowy też do, yy, z odebrania był. Bardzo ładnie się tutaj prezentuje Rafael. Almiron, o którym też była mowa, fajna karta właśnie też do pozyskania z wymiany. Yaya Toure z Pedrim na środku pola, no to też jest bardzo solidny środek obrony. Tutaj Balde z Lamem na bokach obrony. Myślę, że ten Balde, mimo że ma spoko kartę, ja bym go tutaj zmienił yy, trochę ze względu na to, że on tak fizycznie troszkę może mieć problemy, trochę w defensywie może się chwiać, więc ja bym go tutaj wymienił na kogoś może trochę lepszego, kogoś mocniejszego. Yy, typu właśnie Theo Hernandez, jeżeli oczywiście cię będzie stać. Ten Philipp Lahm na razie ok, może zostać, wiadomo, też czasem się go zmieni, yy, ponieważ też ma troszeczkę podobny problem co Balde, ale może w mniejszym stopniu, on też jest fizycznie troszeczkę gorszy, ale zależy też, jaki masz styl gry, mm, właśnie swój i jak ci się gra takimi zawodnikami. Bardzo potężni obrońcy, tutaj Virgil van Dijk oraz Bastoni w środku obrony, więc też całkiem fajna ekipa. Courtois na bramce, hmm, bardzo dobry bramkarz swoją drogą, fajny. Ile on jest warty? czterdzieści jeden milionów. Nieźle. Składzik takie osiem i pół na dziesięć. Bardzo mi się podoba. Swoją drogą bardzo jeszcze dziękuję widzowi, który yy, pomógł, w zasadzie jeszcze jego składu chyba nie oceniałem, ale będę oceniał. Ale dał mi fajną radę, że właśnie wchodzić sobie w dany, w dany, danego zawodnika po dwa razy, to wtedy wyskoczy mi jego wartość, bo tak to nie wyskakuje za pierwszym razem. E, dobra, teraz szukamy sobie typa. Mm, tylko chwila, bo mi się wydawało, że on był na górze, ale nie. E, czy ja mam jakiś... O typie mam informację, że ma sto dwadzieścia cztery overalla, mm, ale ostatnio jak go, jak go wyszukiwałem przed odcinkiem, to dosłownie miałem go jako pierwszego na samej górze. E, ale szukamy logo City i wysokiego overalla. Mm, jest, mamy, dobra, mamy. Ostatnio wyskoczył mi jako pierwszy, ciekawe jak to wyszukuję. No i tutaj również, no podobny skład, ale widzę tutaj kilka nowych y, twarzy. Vinicius z Cruyffem i Almironem na napadzie. E, bardzo fajna ekipa. E, ten Almiron może troszeczkę odstaje, ale mimo wszystko jest fajną kartą, naprawdę. Fajnie się prezentuje. E, Renato Sanches. Bardzo zaskakująca postać, bo rzadko się zdarza, że go widzę w składach przeciwników i składach widzów. Ale też bardzo fajna karta, no bo Renato Sanches sami wiemy, że sylwetkę ma bardzo fajną i wpasowaną do gry. Więc tutaj mega, mega fajnie. Zinedine Zidane w ogóle też rzadko spotykana karta, ikony Prime. Bardzo fajny, bardzo fajny zawodnik. Ja osobiście lubię Zidana w grze. Przyjemnie mi się nim gra, czy to w poprzednich FIFA Mobile, czy nawet w zwykłej Fifie. Bardzo fajny zawodnik. Ruud Gullit na środku pomocy również tutaj z Renato Sanchezem sobie walczy. Świetny zawodnik. Virgil van Dijk, Raul Albiol. To również bardzo dobrzy obrońcy. Oczywiście o Van Dijku i o Albiolu już mówiłem. Także się powtarzać nie będę. Fajni, fajni zawodnicy. Cuadrado tutaj z Theo Hernandezem. Takie boki z Serie A. Ten Cuadrado myślę, że spoko, ale z czasem można by było pomyśleć o jego zmianie też, ale na razie jest fajny, na razie jest fajny, Theo Hernandez też jest bardzo dobry. No i tutaj też składzik naprawdę solidny. No myślę, że jeżeli miałbyś coś zmieniać, to może te boki obrony trochę podprowadzić na wyższy level, na wyższy poziom overallowy. No ale póki co ten skład naprawdę bardzo dobrze się prezentuje. Skill boosty myślę, że tutaj kluczem do sukcesu, żeby skill boosty zrobić na wyższy level. Dobra, z racji tego, że mówiłem jeszcze, że ocenię Fifi i ocenię yy, kogo F C Ogóry, ale trochę widzę, że ten odcinek jest za długi, więc yy, przerzucam was do jutrzejszego odcinka, więc się nie martwcie. Będziecie jutro na odcinku. No a ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, no i widzimy się już jutro. Do zobaczenia, cześć!